Przesłanie do społeczeństw europejskich przeciw obojętności wobec wojny na Ukrainie. 24 lutego 2022 roku Rosja po raz kolejny zaatakowała swojego sąsiada, niepodległy kraj Ukrainę. Od początku tej niesprowokowanej agresji minęło ponad 100 dni. Od tego czasu ze swej ojczyzny uciekło niemal 7 milionów Ukraińców, a zabitych zostało co najmniej kilkadziesiąt tysięcy osób, z czego większość stanowią cywile, starcy, kobiety i dzieci. Każdego dnia Rosja prowadzi totalną wojnę przeciw Ukrainie. Bombarduje i zrównuje z ziemią miasta i wsie. Dokonuje systematycznego ludobójstwa znaczonego masowymi mordami i gwałtami. Od czasu II wojny światowej nasz kontynent nie widział takich obrazów bestialstwa i bezwzględności. Mimo to krwawiąca Ukraina nie otrzymuje pomocy adekwatnej do śmiertelnego zagrożenia, w jakim się znajduje. Z jednej strony nie dostaje należytych dostaw broni z Zachodu, z drugiej nie może doczekać się dotkliwych sankcji wymierzonych w Rosję. Świat jakby przyzwyczaił się do przerażających obrazów z Ukrainy, a jego sumienie zobojętniało. Istnieje realne niebezpieczeństwo, że ukraiński naród zostanie zniszczony na oczach cywilizowanego świata, który nie zdoła temu zapobiec, ponieważ nie będzie miał takiej woli, choć miał takie możliwości. Apelujemy do sumienia obywateli Europy, a zwłaszcza jej politycznych elit, aby nie odwracali oczu od cierpiącej Ukrainy i wsparli ją w nierównej walce z agresorem. Koniec z obojętnością wobec mordów na Ukraińcach. Oni walczą o godność i przyszłość Europy. Ich porażka będzie także naszą porażką.